Miesiączki nie powinny być bolesne. Czasem brzmi to abstrakcyjnie, prawda? No bo jak? Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Angelika i jestem dietetykiem i jestem tutaj po to, aby szerzyć racjonalność i zrozumienie własnego organizmu. Dzisiaj weźmiemy sobie pod uwagę bolesność miesiączek oraz to, jak przeciwdziałać temu, żeby po prostu mniej bolało. Przede wszystkim zacznijmy od początku. Z bolesnymi miesiączkami zmaga się od pięćdziesięciu do aż dziewięćdziesięciu procent kobiet. Czy to w wieku nastoletnim, czy to są już naprawdę dojrzałe kobiety. Można powiedzieć, że co druga kobieta, czy to koleżanka, czy ciocia, czy mama, czy kuzynka, zmaga się z takim problemem i my nawet możemy nie zdawać sobie z tego sprawy. Nie bierzemy tutaj pod uwagę endometriozy, mięśniaków macicy, torbieli, które również mogą wpływać na bolesność miesiączek. Więc jeżeli zastosujesz te wszystkie wskazówki, które w tym filmie dzisiaj Ci przedstawię i wciąż problem będzie występować, to szoruj do lekarza. To bardzo ważne, ponieważ diagnostyka pozwoli nam sprawdzić, co dzieje się w Twoim organizmie i dzięki temu przeciwdziałać. Jak to się dzieje, że comiesięczne krwawienie nie powinno być bolesne? Przecież to krwawienie. Zdecydowanie to jest prawda. Miesiączki powinny być delikatnie bolesne, z delikatnym dyskomfortem, ale nie takie, że leżymy, jesteśmy wyłączone całkowicie z życia, nie możemy funkcjonować i najchętniej po prostu przespałybyśmy cały dzień z lekami przeciwbólowymi i po prostu z ciepłym termoforem. Przede wszystkim za intensywność bolesności miesiączek odpowiedzialne są nadmiernie wydzielane prostaglandyny, które pomagają złuszczać się macicy. Mówiąc wprost, im ich więcej, tym miesiączka jest po prostu bolesna. Jeżeli na co dzień zmagamy się z zaburzeniami hormonalnymi i mamy podwyższone wartości estrogenów, co z kolei podwyższa wartości prostaglandyn, to możemy zmagać się po prostu z bolesnymi i bardziej intensywnymi miesiączkami. Ale żeby nie było, prostaglandyny mają również pozytywne właściwości dla naszego zdrowia, na przykład ochraniają błonę śluzową żołądka lub rozszerzają naczynia krwionośne. Natomiast jeżeli zmagamy się z zaburzeniami hormonalnymi, to warto mieć na uwadze, że one nie biorą się głównie od tak, tylko tym, czym się otaczamy, czyli naszą dietą, stylem życia, snem, suplementacją, po prostu. Więc przede wszystkim pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy zrobić, jeżeli chcemy zmniejszyć bolesność i intensywność naszych miesiączek, to przeanalizowanie naszego stylu życia. I tutaj idealnie sprawdzi się metoda A S S D, czyli aktywność fizyczna, suplementacja, styl życia i dieta. Po pierwsze, czy nasz dzień nie wygląda tak, że my siedzimy na przykład cały dzień przed komputerem albo po prostu w pracy siedzącej, kompletnie się nie ruszamy, może robimy dwa tysiące kroków, a później wracamy do domu i tak naprawdę znów się nie ruszamy i sobie tak funkcjonujemy. To, że aktywność fizyczna jest bardzo ważna, wie każdy.
Natomiast często o tym zapominamy i myślimy o tym, że aktywność fizyczna równa się ciężki trening na siłowni, albo bieganie, albo ćwiczenie jakieś cardio przed telewizorem, albo kupienie rowerka stacjonarnego. Nie, aktywnością fizyczną, jaką ja zalecam głównie swoim pacjentkom, to są spacery. Spacery bardzo pozytywnie na nas wpływają i naprawdę warto udawać się chociaż na trzydziestominutowy spacer raz dziennie. Najważniejsze, żeby wszystko było robione zgodnie ze sobą, bo jeżeli my udamy się na jakąś aktywność fizyczną i z tyłu głowy będziemy mieli wiecznie muszę, muszę to zrobić, muszę ćwiczyć, muszę się ruszyć, żeby czuć się dobrze, muszę, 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 no to tak naprawdę nic dobrego z tego nie wyjdzie i będzie tylko gorzej. Dlatego nie musisz od razu zapisywać się na siłownię, nie musisz od razu ćwiczyć ciężkich cardio, po prostu idź na spacer i dbaj o to, aby przynajmniej przez trzydzieści minut dziennie spacerować, a gwarantuję Ci, że poczujesz się lepiej. Kolejną bardzo istotną rzeczą jest styl życia i chociażby to, jak śpimy. Sen odgrywa bardzo kluczową rolę w regulacji hormonalnej. Jeżeli my nie dbamy o taką podstawę, jaką jest regeneracja, jaką jest sen, no to tak naprawdę przez cały późniejszy dzień, jak i kilka następnych dni będziemy zmagali się po prostu z nieprzyjemnymi objawami. Na przykład badania sugerują, że już jedna nieprzespana noc, nieprzespana prawidłowo noc lub wybudzanie się w nocy zwiększa nieprawidłowości w wydzielaniu się greliny i leptyny, czyli hormonów głodu i sytości, przez co mamy większą tendencję do podjadania. Więc dbamy o sen, a jak dbać przede wszystkim o ten sen? Żyjemy w dobie ekranów, telewizji, telefonów, tabletu. Jesteśmy cały czas bodźcowani z każdej strony. Jesteśmy bombardowani wszystkimi ekranami. A światło niebieskie bardzo źle wpływa na naszą regenerację. Więc przede wszystkim o czym warto pamiętać, to to, by przynajmniej na pół godziny przed snem odstawić te wszystkie telefony, te wszystkie ekrany, aby naturalnie pozwolić wydzielać się melatoninie i lepiej zasnąć. Bo jeżeli Ty wybudzasz się w nocy, to już jest coś nie tak i to jest sygnał od Twojego organizmu, że trzeba coś zmienić. Więc odpowiedz sobie na pytanie, czy przed snem patrzysz w telefon? Zwracaj na to następnym razem uwagę, aby jednak to ograniczać. I to samo po obudzeniu się. Pierwsze co robimy, to sięgamy po telefon, a tak naprawdę powinniśmy wstać albo poleżeć jeszcze chwilę i tak naprawdę nie od samego początku już bombardować się tym światłem niebieskim. Więc regeneracja i dbanie o higienę snu bardzo nam w tym wszystkim pomoże. I to są takie małe zmiany, takie małe podstawy, które krok po kroczku będą przybliżać nas do równowagi hormonalnej. To, co się dzieje w naszym organizmie, to nie jest konsekwencja jednego problemu, tylko całego szeregu, co my robimy ze swoim ciałem, nawet często nieświadomie. Tak jak to na przykład, że patrzymy w ten telefon, albo w ogóle się nie ruszamy, prawda? Wracamy zmęczeni i siadamy przed telewizorem, albo przeglądamy ten telefon, albo tak naprawdę nie wiadomo, co robimy.
Ale ciągle jesteśmy zmęczeni. Więc aktywność fizyczna zgodnie ze sobą, a także dbanie o higienę snu. Jeżeli mamy problem jeszcze ze snem, można zacząć suplementować glicynian magnezu w ilości dwieście miligramów, który ma udowodnione działanie uspokajające i pomagające zasnąć. Dodatkowo możemy również pokusić się o na przykład ashwagandę, która również ma takie właściwości. Kolejną sprawą, o której musimy pamiętać, jest przede wszystkim suplementacja. Żyjemy w kraju, gdzie głównie mówi się o suplementacji witaminą D, gdzie tak naprawdę i tak mało osób o tym pamięta. Głównie skupialiśmy się na przykład na braniu jakichś tabletek, wtedy kiedy jesteśmy już chorzy, zazwyczaj na przykład witaminę C. Ale witamina D, kwasy omega trzy, magnez, o którym wspomniałam wcześniej, a także foliany lub witamina B dwanaście mogą mieć tutaj kluczową rolę. Na przykład weźmy sobie pod uwagę takie kwasy omega trzy, E P A i D H A, które działają mega silnie przeciwzapalnie. Są niedoceniane, a naprawdę warto o nich pamiętać. Przede wszystkim kwasy E P A i D H A mają działanie modulujące na ilość prostaglandyn, czyli tego, co po prostu może, tak mówiąc kolokwialnie, em, robić nam bolesność miesiączek. O czym musisz pamiętać, to to, by w Twojej diecie znalazły się ryby. A jeżeli nie masz możliwości regularnego jedzenia ryb lub ich po prostu nie lubisz, to zaopatrz się w dobre kwasy omega trzy. Ja bym jeszcze pokusiła się o regularne suplementowanie folianów, ale nie syntetycznego kwasu foliowego, tylko foliany albo metylofoliany, tak może pisać na opakowaniach, więc przede wszystkim na tym bym się skupiła i pamiętała, by regularnie to jednak przyjmować. Z mega fajnej ciekawostki fajnie sprawdzi się na bolesność miesiączek surowa marchew. I wiem, ogólnie zastanawiamy się, jak surowa marchew może wpłynąć na bolesność miesiączek. Przecież zazwyczaj bierzemy jakieś tabletki przeciwbólowe, a nie jemy surową marchewkę. Ale co jest ciekawe, dzięki zawartości błonnika i wysokiej zawartości karotenoidów usuwamy nadmiar estrogenów z żółcią. Jeżeli nie możesz jej jeść codziennie, no to warto przynajmniej w drugiej fazie cyklu, a zobaczysz naprawdę różnicę. I jeszcze przede wszystkim z takich innych produktów to warto zaopatrzyć się w olej z wiesiołka, który ma działanie rozluźniające i wpływa też na zmniejszenie produkcji tych prostaglandyn. No i zioła, zioła przede wszystkim również działają łagodząco, więc jak najbardziej możemy się pokusić taką szklankę dziennie lub co drugi dzień, przynajmniej w czasie miesiączki jak najbardziej powinny działać łagodząco i zmniejszyć te dolegliwości. Tylko warto mieć teraz na uwadze, że to, co ja mówię, to jest pewnego rodzaju proces. Proces do powrotu równowagi hormonalnej. Jeżeli my przez x lat, miesięcy, dni, no może nie dni, ale na pewno miesięcy, byliśmy, zaburzaliśmy po prostu tą naszą równowagę hormonalną, to my tego nie unormujemy w kilka dni. Więc warto mieć to na uwadze następnym razem i powolutku sobie wdrażać te wszystkie wskazówki, żeby już wracać na ten dobry tor. Bo jeżeli tymi małymi wskazówkami będziemy tak dążyć, dążyć, dążyć coraz dalej, to naprawdę uda się to ogarnąć. Magnez. Magnez również jest bardzo ważny. Można go suplementować przed snem. Oczywiście, tak jak wspomniałam, że poprawia nam e, jakość tego snu i pomaga zasnąć, ale on również pomaga zmniejszyć napięcie mięśni macicy, więc jak najbardziej tutaj będzie dobry. Przyprawy, przyprawy przeciwzapalne, czyli imbir, kurkuma, kakao, cynamon jak najbardziej tutaj też będą pomocne, działają przeciwzapalnie, a my musimy działać tutaj przeciwzapalnie, bo jeżeli zmagamy się z tymi bolesnymi miesiączkami, to tutaj działanie przeciwzapalne jest najważniejsze. Więcej o naturalnej suplementacji i o tym, co ja myślę, przeczytacie w opisie. Przede wszystkim też styl życia, czyli unikanie stresu. No niestety, żyjemy w takim świecie, że nie unikniemy tego stresu na co dzień, ale dzięki właśnie naturalnej suplementacji i w miarę zdrowej diecie jesteśmy w stanie zmniejszyć skutki. Więc przede wszystkim pamiętaj, żeby jeść regularnie, choćby się waliło i paliło, jedz regularnie, bo podjadanie to jest największy wróg i odchudzania, i powrotu do równowagi hormonalnej. My, kobiety, działamy cyklicznie, więc mamy praktycznie miesiąc w miesiąc to samo. Pewne hormony rosną, pewne hormony maleją i my musimy działać w harmonii. Nie będę tutaj mówiła takich magicznych, niesamowitych wskazówek, które magicznie, dzięki jakiejś magicznej tabletce po prostu zniwelują nam te bolesne miesiączki. Niestety to tak nie wygląda, a szkoda, bo gdyby był jakiś jeden lek, który unormuje nam wszystko, a nie będzie tylko działał przeciwbólowo albo hamował, albo hamował po prostu produkcję niektórych hormonów, to byłoby po prostu o wiele łatwiej. Antykoncepcja hormonalna po prostu blokuje nam niektóre hormony, przez co one się tak naprawdę nie wydzielają, a następnie występuje krwawienie z odstawienia. Ale to krwawienie to nie jest miesiączka. Choć tak wygląda, choć może się tak wydawać, to nie jest miesiączka. Często po odstawieniu antykoncepcji hormonalnej miesiączka przez długi, długi okres nie wraca, ponieważ hormony zostały tak naprawdę zamaskowane. To była taka kotara, która cały problem nam zamaskowała i nic nie widzieliśmy przez ten okres brania antykoncepcji, więc tak naprawdę nie wiemy, co się działo w tym okresie z naszym organizmem. Więc pamiętaj, aby powrócić do równowagi hormonalnej i zmniejszyć dolegliwości, przede wszystkim musisz być w harmonii. Te wszystkie wskazówki, które tutaj umieściłam, mogą nam pomóc, tylko potrzeba troszeczkę więcej czasu. Niestety, jeżeli nasz organizm psuliśmy przez kilka miesięcy lub kilka lat, no to nie unormujemy tego w dwa tygodnie, ale możemy przybliżyć się do lepszego samopoczucia. Bądź dla siebie wyrozumiała i daj sobie czas na powrót do równowagi. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy wyjaśniłam Wam coś tym materiałem i czy pomogłam Wam zrozumieć, jak krok po kroczku wracać do równowagi hormonalnej. Trzymajcie się i miłego dnia.